Hejka, tu Lenka! Super, że jesteście! Słuchajcie, zostałam nominowana przez Krzysztofa Jabłońskiego do akcji Prawdziwy Prezent Challenge. Chodzi o to, aby zebrać pieniądze na sprzęt do nauki zdalnej dla dzieci z onkologii dziecięcej w szpitalu w Łodzi. Słuchajcie, dla nas zdalne nauczanie może niedługo się skończyć, ale nie dla dzieci przebywających w szpitalach. One tego potrzebują i potrzebują do zdalnego nauczania dobrego sprzętu, więc pomóżmy im. Jeżeli wy też chcecie pomóc dzieciom i wesprzeć tą zbiórkę, to link macie w opisie. Pewnie zastanawiacie się, na czym polega ten challenge. Słuchajcie, on jest bardzo prosty. Osoba nominowana składa tym dzieciom życzenia, robiąc przy tym coś ekstremalnego, szalonego lub kreatywnego. Okej, to ja teraz idę wykonywać moje zadanie i na koniec mam jeszcze 3 nominacje. Słuchajcie, ja będę składać życzenia i jednocześnie łapać jajka, które rodzice będą mi rzucać.
Gotowa?
Ale bliżej, bliżej, Lenka, bliżej podejdź, bliżej.
No chodź.
No, rzucaj, łap.
Łap i składaj, start!
No, start.
Start!
Życzenia.
Życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, radości, dużo prezentów, wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń. Że udało nam się zebrać jak najmniej
O nie! Wszystko będziesz sprzątać, lepiej łap, Lenka! No dalej!
jak największą kwotę dla was i żebyście dostali jak najwięcej prezentów.
Brawo!
Brawo!
Nie!
No, słuchajcie.
Oczywiście tak, kto sprząta?
No Lenka oczywiście.
Nie! Patrzcie.
Jak było?
Bardzo śmiesznie.
No i super. Mam nadzieję, że dzieciom to się podobało. No to co, za chwilę nominacje!
Nominacja! Ja swój challenge wykonałam, pieniążki wpłaciliśmy, a teraz moje nominacje. Nominuję Ami Opowiada, Wojciecha Blogera i Karola Wiśniewskiego, czyli Friza. Mam nadzieję, że to do Ciebie dotrze i w ogóle, że obejrzysz ten filmik. Słuchajcie, możecie to nagrać nawet na Instagramie, na TikToku czy na YouTubie, jak chcecie.
Na wykonanie tego zadania macie 3 doby. Sama jestem ciekawa, co wymyślicie i widzowie na pewno też. Powodzenia! Liczę na Was, macie duże zasięgi, więc nagrywajmy, pomagajmy. Niech ten challenge pójdzie w świat.
Na każdym kroku reklamy, igrzyska, promocji moc, techniki cuda. Wszystko się świeci, wszędzie coś błyska. Czy pierwszą gwiazdkę dostrzec się uda? Nadchodzi ten radosny czas, kiedy możemy znowu być blisko, a my stłoczeni w kolejkach do kas. Czy pamiętamy, po co to wszystko? Rodzi się Bóg, budzi się słońce, pomost pomiędzy dziećmi i ojcem. Rodzi się Bóg, znowu nastanie nadzieja, zbawienie i pojednanie. Rodzi się Bóg, budzi się słońce, pomost pomiędzy dziećmi i ojcem. Rodzi się Bóg, znowu nastanie nadzieja, zbawienie i pojednanie.